Siemandero, widzowie, to ja Miss Ania. Co w dzisiejszym materiale, moi kochani, będziemy dzisiaj robić? Już Wam oczywiście mówię. Dzisiaj sobie zrecenzujemy książeczkę, nawet to ją trochę widzicie. A tą książeczką, którą sobie zrecenzuję, jest nią ta. To jest książka Lego Ninjago Dragon Rising pod tytułem Moce i zdolności. No i jak oczywiście mówiłam, jak oczywiście przeczytam książeczkę, to Wam oczywiście zrecenzuję. No i oczywiście wczoraj akurat sobie przeczytałam pod wieczorem, no i, i jednym tchem przeczytałam całą, bo to nie było jakaś duża, bo znamy już te książeczki, one nie są oczywiście za wielkie, no i mają po trzy oczywiście historyjki, jak zawsze, no to można to przeczytać nawet w jeden dzień, albo nawet w godzinkę, no bo zależy jak to oczywiście czyta. No ale dobra, patrzymy naszą oczywiście okładkę, no i co tutaj znajduje się? Oczywiście mamy tutaj, jak widzicie, Zane'a, Kaja, Sorę, Jaya, mamy też Eglanta i Rontu, naszych tych, bo tu będą oczywiście trzy historie o Zane'u, o Zane'u, o, o Sorze i oczywiście o Jayu. No ale przeczytamy, co tutaj oczywiście jest napisane z tyłu. Wrogowie świata Ninjago powrócili i są potężniejsi niż kiedykolwiek. By stawić im czoła i walczyć jak równi z równymi, ninja muszą ciężko pracować i doskonalić swoje umiejętności. Uwięziony z tajemniczej administracji Jay odnaj- odnajduje swą zapomnianą moc. Mistrzyni technologii Sora odkrywa, że naprawienie zepsutego mecha nie zawsze jest prostą sprawą, a Zane próbuje opanować technikę wstającego smoka, jak poradzą sobie bohaterowie. Pełne akcji i humoru opowiadania inspirowane nowym sezonem serialu podzielone są, zostały na trzy niezależne historie. Przejrzysty układ tekstu na stronie i kolorowe ilustracje ułatwiają dziecku uchwycenie sensu fabuły, a intrygujące i pełne akcji historie pozwalają więcej się dowiedzieć o przygodach ulubionych bohaterów. Na końcu książki znajduje się słowniczek z opisem postaci, miejsc, pojazdów, które pojawią się w opowiadaniach. No oczywiście słowniczek to zawsze klasyk, oczywiście, no to wiadomo. Normalna cena oczywiście takiej książki to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Ja, jak wiecie, jak zawsze kupuję na empik kropka com, no to trochę jest taniej, jak ja pamiętam, no to za nią dałam piętnaście złotych. To nie jest tak oczywiście źle. No ale dobra, nie przedłużając, bierzemy oczywiście środek. Yy, jak to zrobić, żeby ten, dobra, jakoś sobie dam radę rączką. No jak mamy tu Rontu i Eglanta, oczywiście tytuł Lego Ninjago Dragon Rising Moce i zdolności. Mamy tu, jak widzicie, naszego Jaya, tutaj przy jakiejś <laughs> maszynie z ciastkami.
Mamy, jak widzicie, tutaj Sorę, mamy tu Kaja, oczywiście wpis treści, mamy oczywiście trzy nasze historyjki, wstęp i słowniczek. No i dobra, bierzemy tutaj ten i mamy wstęp. To oczywiście dla Was dzisiaj ten wstępik przeczytam. Poszukujcie rozwiązań, bądźcie kreatywni, wspierajcie się nawzajem, bądźcie wierni sobie. To cztery zasady, które musi znać każdy dzień. Ninja. Mm, bardzo ciekawe. Trzeba być jakim? Aha, trzeba poszukiwać oczywiście rozwiązań. Trzeba być kreatywnym, wspierać się nawzajem i bądź wierny sobie. Okej. Trzeba pamiętać. Od nadejścia fuzji są one ważniejsze niż kiedykolwiek. Jay nie pamięta swojego życia jako ninja. Teraz jako pracujący w administracji agent Walker zajmuje się nudną papierkową robotą. No to jest za bardzo ciekawego. Coś jednak drgnęło w pamięci Jaya. Czy ta maleńka iskierka obudzi jego prawdziwą naturę? No zobaczymy. Sora, nowa członkini drużyny ninja, nie lubi prosić innych o pomoc. Gdy Kai z- zleca jej naprawienie swojego mecha, próbują się przełamać. Czy zwrócić się do niej o wsparcie? Zobaczymy też. Zane trenuje pod okiem smoczych mistrzów Eglanda i Rontów, by jak pozostali ninja poznać technikę wstającego smoka. Egland jest jednak przekonany, że ninja nie jest w stanie połączyć się z ruchem wszechświata. Czy Zane mu udowodni, że się myli? Przewróć stronę i zobacz, jak ninja stawiają czoła tym wyzwaniom. No to bardzo ciekawe, czy się, się zapowiada. No i tak, pierwsza oczywiście historia jest oczywiście o Jayu i tytuł tej pierwszej historii to niezwykły przypadek agenta Walkera. No i jak widzicie, on jest oczywiście tutaj w tej administracji, oczywiście pracuje. Ten, kto został złapany w jej sieci, będzie uwierzył w otchłani formularz przepisów i bardzo długi kolejek. Ogromny budynek wypełnia skończone rzędy szarych boksów, a w każdym z nich siedzi znudzony agent. Jeden z nich to agent Walker, nawet nie wiedział, jak tu dostał pracę w administracji, ani jak tam dotarł. No bo nie wiadomo właśnie, jak Jay tam dotarł, nie wiadomo. No ale oczywiście, jak wiemy, do tego czasu Jay nic nie pamięta. Że był ninją, czy, yy, przyjaciół i tak dalej. Nie wiadomo, może miał oczywiście wypadek, nie wiadomo. No ale to jak widzicie, ale o co tu chodzi? No i oczywiście myślał, że nasze ten, ta drukareczka Yy, no ale to wam dzisiaj przeczytam. Wszyscy inni wydają się zbyt zadowoleni z przestrzeganiem zasad, gdy papierkowej roboty pomyślał, ale nie ja. Czuję się, powinien robić coś innego, coś lepszego. Agent Martin dość długo akcjonował swój los. Pewnego dnia w jego departamencie przydziało się kraj, zepsuła się kserokopiarka. Aha, to będzie nie drukarka, tylko kserokopiarka. Agent Martin zerknął i spojrzał na urządzenie. No wiadomo, że Jane lubią sobie majsterkować. No i poszedł zobaczyć. Realizacja zlecenia naprawy zajmie się czternaście dni, mruknął. Jako szef departamentu to on musiał wypełniać wszystkie formularze. Pochylił się, może powinien na to zerknąć. Gdy agent Warden otworzył metalową klamkę i jego pas wystrzelił błyskawica. Odskoczył wystarczył, a kopiara ożyła z cichym szumem. Z niedowierzaniem wgnął się swoim dłonią. Co się tu stało? No ja też byłabym w szoku, jakby nic nie pamiętała i teraz jakby moje moce się obudziły. No to też się nie dziwię, że ja bym też na ciebie w miejscu Jayu też bym była zszokowana. No i tutaj oczywiście podchodzą inni agenci. I tutaj <laughs> wszystko jest w porządku, agenci, odparł walkę. Wydawało mi się, że kopia, kopiarka się popsuła, ale to tylko fałszywy alarm. Jakby nic nie mówiło oczywiście, że z moich rąk jest energia elektryczna. No i oczywiście było, jak widzicie, w szoku. Hmm, zastanowił się agent Hindu. Przypominam tylko, że tutaj trzymają się gen. Tak jest, prawda, mam go, mam go tu pełno. Odparł szybko agent. Muszę wracać do pracy, pobiegł do swojego boksu, zadowolony, że udało mu się odpalić na kolegów. Znów spojrzał na swoje dłonie. No było oczywiście w szoku. Co to było? Wyszeptał. Zawsze wiedziałem, że mam w sobie coś mnie wyróżniam, pomyślał, ale czy przed chwilą moje ciało wyglądało elektryczność? Nikt nie może się o tym dowiedzieć. Incydent ożywił nie tylko kopiarkę, obudził w nim także pragnienie odkrycia nacji. Czekał do godziny trzeciej czterdzieści pięć, gdy agent zarządzający resztą przydziału robił sobie przerwę. Wślizgnął się do wielkiego pokoju pełnego metalowych szafek, do nago znajdowały się tam również przedmioty odebrane osobom, które zostały sprowadzone do administracji i przydzielone do nowej krany. Co ja sobie myślałam? Zastanawiam się, bo mam tylko piętnaście minut, a nie mam pojęcia, czego szukam. To beznadziejnie. Jakby zaczął czuć, jakby chciał eksplorować po prostu otoczenie. Po prostu tak jakby z tej historii tutaj w tym momencie jakby ten, po prostu nudziło mu się i jakby jego tam coś, jakby jego dusza, powiedziała, zaczęła po prostu odkrywać. No i oczywiście, jak widzicie, to znalazł gdzieś tam konsolę.
I nie tylko jak gdzie używał swojej mocy, nie tylko oczywiście do, do oczywiście naprawiania oczywiście drukarki, tylko jak gdzie do ciastek oczywiście, żeby dostał oczywiście więcej. No i jak widzicie, to akurat też Zane'a spotkał. Pewnego dnia ranka próbował zdecydowała wodę, ale skraniec nie chciał lecieć. Rozejrzał, nikt nie patrzy. Miał właśnie, usłyszał głosy. To był błąd, nie powinno mnie tu być, powiedział ktoś ładnym. A gdy Martin uniósł wzrok, zobaczyła, ale osoba o srebrnych włosach. No i oczywiście, jak widzicie, to nasz Zane był akurat. No ale nic oczywiście nasz Jay nie pamięta. Gdy raził mu Zane'a w plecy. Zane zaczął przewracać obraz, wyraz się spytał. Wybaczcie, powiedział. Wkryłem niespodziewany skok na bycia w moich obwodach, a gdzie go chcieli jakiś android zniknął agent. Nie, ale android pojawił Zane. Zabieram się po prostu do naszego menedżera, po czym wszyscy się oddalili. Czuł się winny, jakby Jay się czuł oczywiście winny, że przypadkiem zrazi, raził Zane'a. Choć nie mam pojęcia, czym są androidy, coś tu się nie w porządku. Przez Zane'a dochodził, chodził rozkojarzony. W porze kolacji tam Chudów i Allenem. No i tu mamy ten. Agenta Walkera, oczywiście naszego Jaya, ogarnął odczucie gniewu, który nie do końca rozumiał. Szybko poraził maszynę, wydając kolaksję, a teraz agent Allen zaczął się wylać lekką breją. Burzliwy posiłek nie przestawał wcieknąć. Jakby poczuł po prostu, że mu się nie spodobało, że tak potraktowali oczywiście Zane'a. Bo tutaj wcześniej, że wieczne sortowanie oczywiście poczty. No i tu na końcu fajne takie jest jakby zakończenie. Wciąż nie wiem, kim jestem, ani skąd pochodzę. Nie mam też pojęcia, czym jest moja moc, ale po raz pierwszy czuję się sobą, pomyślał. No fajne takie jakby, bym powiedziała troszeczkę takie przysłowie, że nie wiem, skąd pochodzę, nie mam też pojęcia, czym jest moja moc, ale po raz pierwszy czuję się sobą. No i to jest w sumie koniec pierwszej historii. Druga się oczywiście nazywa Mechaniczne Szaleństwo i to opowiada oczywiście o Sorze. Oczywiście tu jak widzicie, Kai jest taki zdenerwowany, chodzi w kółko, bo jak widzicie tutaj próbują pokonać oczywiście Cindera i, i oczywiście wojownika Wilczej Maski. No i tak pomyślał Kai, że może udałoby się ich oczywiście pokonać może mechami.
Możecie, może mech sobie poradzić z wojowniczej maski szalejącej zastanawiając się. Następnym razem, gdy stanie z nim do walki, musimy próbować czegoś nowego. Mogę z jego mecha żywiołu ognia, jeśli chcesz stosować jego słowa, pomógł ci to. Nie ma potrzeby, dodała. Nie znam Speedia, więc lepiej, żebym się pytała używając mocy żywiołu technologii. No i oczywiście Sora zaczęła oczywiście tego mecha naprawiać. Ale czasem tutaj, jak widzicie, Arin i na przykład Riru zaczęli jej przeszkadzać, żeby jej trochę tak cicho ćwiczyli, bo ona musi tu naprawiać. No i pierwsza, jak widzicie, próba nie wyszła pod kontroli, bo wyszedł <laughs> jej ten mech, jak widzicie, bardziej taki imprezowy. O nie, krzyknęła Sora, wyciągnęła rękę z kierunku maszyny. Być, u, być użyć swojej mocy żywiołowej technologii, zatrzymać wystrzały. Zmieniłeś go mecha imprezowego, zastrzeżyła Nia. To tylko błąd systemu, odparła Sora, zażenowana. Jakby pierwsze po prostu nie za bardzo oczywiście wyszedł. Za bardzo, pierwsza jakby naprawa nie wyszła za bardzo, bo zrobiła z niego mecha imprezowego nie do walki. Szybko znalazła błędy w kodzie i poprawiamy. Przydało się zwiększyć jego możliwości bojowe. Pokażę jej, że to nie imprezy, pomyślała Nia. Ninjago zaorani. No i tutaj jakby nie za bardzo podobało się Sorze, że znowu Arin i Riru ćwiczą i jej przeszkadzają. No i to na przykład powiedziała, hej wy dwaj, krzyknęła się, Sora, krzyknęła się Sora. Moglibyście ćwiczyć na zewnątrz? No i poszli na zewnątrz ćwiczyć. No i ten mech, jakby już niby go myślała Sora, że go naprawiła, ale on spod kontroli poszedł, bo Kai tego nie robił. No i aż jak widzicie tutaj, aż Kai wyskoczył z mecha, bo coś mu nie tak poszło. No ale się udało, jak widzicie, go unieruchomić i upadł. Tu na przykład zabawny taki tekst. Taki jest, uśmiech się Ali. Możemy to nazwać techniką upadającego smoka. No, można tak nazwać. No i tutaj Sora podeszła się do niej. Wiesz, e, może jednak przyda mi się pomoc. Sora i Nia wzięły się do roboty, wkrótce potem mech był gotowy do kolejnego testu. Kai ostrożnie wsiadł się do kokpitu i zaczął się. Tym razem mech kopał, boksował i wykopywał obroty zgodnie z jego poleceniem. Tak, kłócił się Kai. Chciałbym jak najszybciej wyprowadzić par w wojownikach z Alem. Liczyłam na coś ekstra. Coś ekstra, spytała Nia. Coś zabawnego, no jak tryb imprezowy. No wiecie, żeby grał muzykę, wykonał ruchy taneczne, napisał Kai. Było super, prawda? Sora i Nia spojrzeli na sobie zdumione, po chwili rozmyślałem, co was tak śmieszy, zdziwił się Kai. No i też to jest koniec oczywiście historii.
Mi powiedziała. No i ostatnią, widzowie, historią jest oczywiście o Zane'u. I tytuł oczywiście tej ostatniej historii jest Zane w ruchu. No i Zane oczywiście idzie oczywiście do Rontu i Eglanda, żeby go nauczyli tej nowej techniki wstającego smoka. W sumie wstającego to nie miało być powstającego smoka. Bo jak pamiętacie, że jak zakładaliśmy zestawy Kaja i Ni, to było powstającego smoka chyba, a nie wstającego. Zaraz z ciekawości sprawdzę, ale mi się wydaje, może to jest błąd? No popiszę technika wstającego smoka. A to nie miało być powstającego smoka? Nie wiem. No ale tak jest napisane wstającego, ale zaraz, wiecie co, zaraz zobaczę z ciekawości ten. Wiecie co? Aż z ciekawości poczekajcie, zobaczę. Bo jestem bardzo ciekawa. Czy wstającego smoka, czy, czy wiecie, czy, po, czy wstającego, czy powstającego? Muszę zobaczyć. Mi się kojarzy powstającego smoka. Hmm, wiecie co? Trochę to jest dziwne, bo jak, o, tak, no dobrze sobie przypomniałam, jak otwieraliśmy zestawę, to pisało powstającego smoka. Nie wiem, czy to im coś się nie tak stało, czy po prostu coś tutaj nie tak, bo tu jest wstającego smoka. Może to jest błąd, nie wiem. Nie <laughs> zauważyłam tego, jak czytałam, mówię. A tutaj teraz tak myślę, że to jest trochę może błąd, albo w każdej tak książce jest, bo tutaj pisze wstającego smoka, a to miało być chyba powstającego smoka, bo tak jak otwieraliśmy zestawy. Teraz właśnie zwróciłam na to uwagę. No dziwne, nie wiem, czy w innych tak książkach jest, nie wiadomo. Trudno, no nie będziemy w to wchodzić, no dobra. Oczywiście mówię co to o tej historii tutaj tej. Yy, oczywiście Zane przychodzi, żeby go nauczyli oczywiście tej techniki. To niemożli- no i tutaj tak, niemożliwe. Warknął jego stary siły smok, które się Zane żywymi ślepami. Kluczem do opanowania techniki wstającego smoka, bardziej powstającego smoka, jest połączenie ruchu własnego ciała z ruchem wszechświata. Jak mam tego dotknąć maszyna? Całym szacunkiem smoczy mistrzu, ale jestem pilnym o to Zane.
No i oczywiście tutaj zaczyna się oczywiście trening. Zane jest mistrzem speedu, nazywa się niebieska smocza obok Eglanda. Technika wstającego smoka musi być w zasięgu jego możliwości. Egland tylko pochryknął i udaje się kłótni. Wiedziałem, że ci nie odmówiła żywność gruntu. Na podstawie informacji, jakie liczyłem swoje szanse zdobywania na siedemdziesiąt pięć procent. Poinformują Zane, jestem gotów. Droid podążył za Eglandem na plac treningowy i stanął przed dużą krótką areną. Na jej środek został drewniany tor w kształcie ósemki, rozciągnął się między jej dwoma końcami. Z, y, Zane, jeśli połączysz się z ruchem wszechświata, to pokonasz tor i nie zderzy się rąd. Zane spojrzał na tor. Jego czujniki obliczyły jego krzywiznę i długość, następnie oszacował. No bo jak wiemy, że Zane oblicza oczywiście wszystko, wiadomo. No i myślał, że posłuchał go. Ale oczywiście nie o to chodziło Eglandowi. Jak widzicie, Rontu wypadła. Przegrałeś, krzyknął Egland. To nielogiczne. Nie zderzył się przecież z panem, nie zauważył Zane. Nie, to twoja moc rzuciła go w toru. W dodatku nie połączył się z ruchem przeświata. Pozwoliłeś, by lód poruszał tobą. Działałeś wbrew ruchowi wszechświata, a nie zgodnie z nim. Być może nie udało mi się pojąć prawdziwego celu tego. Zane zmarszczył brwi. Zgadza się, odpowiedział. Gdyby ktoś pytał, to nic mi nie jest, powiedziała. No, to oczywiste, mruknął Egland. Nie będziesz jednak potrzebna przy tej treści. Musimy za- zacząć od podstaw. No i później drugie są tutaj, jak widzicie, takie porę, takie okręgi. No i o co tu chodziło? Wszystkie unosi się nad ręka, że wyżej od poprzedniej. Tym razem nie możesz użyć mocy swojej żywiołu. Zane postrzegł Egland. To bardzo proste, Zane. Obró- obróć kąpielsko. Chcę zobaczyć w ruchu. No i oczywiście Zane tak zrobił. Z gracją, jak gimnastyka. Ale z- znowu Egland powiedział, że przegrał. To ponownie nielogicznie, zaproponował Zane. Przegląda zadanie zgodnie z danymi. Hmm, problem w tym, że, że twoje obliczenie to forma oszukiwania. Oszukiwanie oznacza nieuczciwe działanie, uzyskanie przewagi. Podał Zane. Moje procesy próbki danych to część mojego jestestwa. Są na tym, czym dla ciebie skrzydła. Czy ich używanie również jest nieuczciwe? Używanie procesu nie jest oszukiwanie, ale Egland ma rację w jednym. Opanowanie techniki wstającego smoka nie jest czymś, co można obliczyć za pomocą algorytmu. To musi być uczucie, które płynie z twojego wnętrza. No jakby swojego, wiecie, bym powiedziała serca, tak? No i w końcu jakby to Zane jakby zrozumiał.
No i oczywiście tutaj jak widzicie Rontu i oczywiście Egrant pokazali mu oczywiście. No i tutaj Zane są w idealnej harmonii, pomyślał, w ciągłym ruchu, ale nikt, nigdy się nie dotykają, to prawie jak taniec. No i oczywiście Zane tutaj coś pomyślał. No i tutaj przypomniał sobie oczywiście Zane, że oczywiście jeździł, bo lubił jeździć na lodzie. O, tu na przykład czytam. Jako młody Ninjago Zane uwielbiał jazdę na łyżwach po zamarzniętych jeziorach. W swoich wspomnieniach zawsze uczuł się wolny, spokojny i pełen równowagi. Wspomnienia nim pokierowały, gdy wykonał kółka i ósemki na lodzie. Nie zastanawiał się nawet, jaką figurę ma wykonać jak nosem. Po prostu był w ruchu, Rontu uśmiechał się, a oczy Eglanta otworzyły się szeroko. On to naprawdę rozumie, przyznał siwy smok. Porusza się zgodnie z ruchem wszechświata. Z pewnością wkrótce nauczy się techniki wstającego smoka, dodała Rontu i spojrzała na dołączysz do mnie? Eglant się lód, trochę grymasła, ale więc Rontu podążyła za nim. Smoczy mistrzowie i ninja poruszyli się razem w harmonii ze sobą nawzajem i całym się światem. No i to jest też koniec naszej ostatniej historii. No i na końcu oczywiście jest ten słowniczek. Oczywiście nie będę go czytała, bo to tutaj po prostu tak jak z tyłu napisano, po prostu, że tu kim jest, co to jest M E C, kim jest Ryu i tak dalej, co to jest administracja, po prostu miejsca, postacie i tak dalej. Ale możecie sobie zatrzymać i sobie oczywiście poczytać. Jeszcze tu jest oczywiście, jeszcze tutaj z tyłu. No i oczywiście to jest oczywiście koniec tej książeczki. No i czy ja mogę Wam polecić? Na pewno tak. No i też można by powiedzieć z tych historii trochę też się coś nauczyć. No bo tak, każda historia o czymś opowiada. Na przykład Jay mówi na przykład, jak te ostatnie słowa są takie, bym powiedziała też tak, um, trochę takie, takie mądre. Już wam jeszcze... O, te słowa są takie, bym powiedziała, końcowe, bardzo mądre. Wciąż nie wiem, kim jestem, ani skąd pochodzę. Nie mam też pojęcia, czym jest moja moc, ale po, po raz pierwszy czuję się sobą, pomyślał. Bym powiedziała, że trochę uczy, bo yy, tak myślałam, wiecie, jak teraz tak pomyślałam, że może to nie uczy, ale te końcowe słowa trochę uczą, no bo na przykład nie wiem, kim będę, kim, skąd na przykład pochodzę, nieważne, na przykład nie wiadomo, kim będę, skąd na przykład pochodzę.
Na przykład i tak wiecie, o co chodzi. No inaczej na przykład ten, ale zawsze być po prostu sobą, niezależnie oczywiście od sytuacji, trzeba być zawsze sobą, niezależnie od gdzie jesteś, na przykład co robisz, no to zawsze trzeba być po prostu sobą. No i powiedziała, że tak oczywiście powiedziała uczy. Oczywiście historia Sory powiedziała tak uczy, że nie trzeba zawsze polegać na sobie, tylko zawsze poprosić o pomoc na przykład o innych. Nie tylko, że samemu coś zrobić, ale czasem też poprosić o czyjąś pomoc. No to bym powiedziała, że tak trochę uczy też. Trzecia historia to bym powiedziała, że też uczy, bo nie trzeba na przykład tylko myśleć, ale też posłuchać swojego serca na przykład, bo na przykład Zane tylko wszystko myślał, wszystko liczył, ale nie pomyślał, że chodzi o to, żeby być po prostu posłuchać swojej duszy i swojego oczywiście serca. Tak jak na przykład ten. Nie tylko oczywiście myśleć, ale też posłuchać swojej duszy, swoich myśli na spokojnie, ale bardziej tu chodzi o to, że być w harmonii po prostu, no i oczywiście posłuchać swojego serduszka oczywiście, nie tylko oczywiście swojej główki. No i mogę, mogę oczywiście na pewno Wam polecić tą książkę. Dziwne jest w tej ostatniej historii, że na przykład tą technikę inaczej, bo to była technika powstającego smoka, to wstającego. Nie wiem, czy tak miało być, czy po prostu inna litera. Wiecie, o co mi chodzi, czy im litera zginęła, nie wiem. Ale już nie będziemy jakby tutaj, wiecie, yy, bo powiedziałam, to wnikać. No tak zostało napisane, może im się jedna yy, ten, ale tak z ciekawości na chwilę zobaczyłam też na empik kropka com, no i zdjęcia też pokazują, że no tam jest napisane wstającego smoka. Ale niech będzie, może być technika wstającego smoka, ale normalnie to się nazywa technika mm, oczywiście po, powstającego smoka. No ale po prostu taki może błąd im się zdarzył, ale wiadomo oczywiście, o jaką technikę chodzi. Na pewno Wam oczywiście polecam, oczywiście obowiązkowa lektura dla każdego oczywiście fana Ninjago. No i też może fajne historyjki, też można się z nich oczywiście nauczyć, no to mogę z czystą przyjemnością Wam ją polecić. No dobra, będziemy pomału kończyć. Sądzę, Wam odcinek się podobał. Oczywiście dajcie łapkę w górę i subskrypcję oczywiście, żebyście byli na bieżąco z filmami. A ja oczywiście z Wami się oczywiście żegnam. Do zobaczenia w kolejnym oczywiście materiale. No to na razie, no to bye!